Opowiem tak pokrótce opowiem o sytuacji ekonomicznej naszej, w której w tej chwili się znaleźliśmy. Opowiem o tym, co spowodowało wzrost cen, którego bardzo mocno w tej chwili doświadczamy. Głośniej. Dobrze. Opowiem o tym, dlaczego nastąpił wzrost cen. Zacznę od jak gdyby przypomnienia takiej starej definicji inflacji, bo w tej chwili słowo inflacja używa się w takim znaczeniu, że to jest po prostu wzrost cen. Około 15 lat temu to było jak gdyby inaczej rozumiane, czyli inflacja to był wzrost cen spowodowany zbyt dużą ilością pieniądza na rynku. Pamiętamy, niektórzy z Państwa mogą pamiętać takie czasy, to było komuna, kiedy na naszym rynku ludzie mieli pieniądze w pewnej ilości, może nie jakiejś astronomicznej, ale ludzie mieli pieniądze, natomiast brakowało towarów. Nasza gospodarka była zamknięta, pieniądz nie był wymienialny, nie było żadnych firm zagranicznych na naszym rynku, więc pieniądz nie był ściągany, bo w tej chwili wszystkie korporacje, markety, hipermarkety budowlane, każdy Rossmanny, każda taka jedna firma pobiera zysk i wyprowadza tam, gdzie sobie życzy w danym momencie, gdzie uważa, gdzie jest największa rentowność tego kapitału. My w tej chwili nie doświadczamy takiej sytuacji, to znaczy wzrost cen nie jest związany z tym, że ludzie mają za dużo pieniędzy. Łatwo to zobaczyć w ten sposób, że przecież nie ma takiej sytuacji, że na półkach brakuje towaru. Przecież ceny rosną takich podstawowych produktów jak chleb czy masło, a nie wyobrażam sobie, żeby gdziekolwiek w naszym kraju było chociaż jedno miejsce, gdzie brakuje chleba czy masła. Nie widzimy kolejek ludzi, którzy ustawiają się przed otwarciem sklepu, bo jeżeli oni nie staną w kolejce, to później już nie będzie tego towaru. Możemy też spojrzeć na to z drugiej strony. Możecie Państwo zajrzeć we własne portfele i zastanowić się, czy macie za dużo pieniędzy, czy wy, wasi znajomi, rodziny jesteście w takiej sytuacji, że nie wiecie, co zrobić z pieniędzmi. To znaczy jest ich za dużo, byście wydawali na co się po prostu da, ale no nie ma tych towarów. Także wydaje się, że sytuacja nie jest związana z nadmiarem pieniądza, ponieważ raczej nie obserwujemy takich zjawisk, że szaleją ludzie po sklepach, wybierają wszystko, co jest, fabryki nie nadążają z produkcją. No więc skąd jest wzrost cen? No i ogólnie w tej chwili za wzrost cen odpowiadają takie trzy czynniki. Jeden z nich to są ciągle rosnące podatki w naszym kraju. I jeżeli rządzący wprowadzają kolejne podatki, likwidują ulgi oraz zwiększają już obowiązujące, no to przedsiębiorcy czy to rolnicy nie mają innego wyjścia, muszą podnosić cenę. Możemy to sobie wyobrazić w ten sposób, że jeżeli jest piekarnia i piekarz, to co do zasady ludzie jedzą mniej więcej tyle samo. Jeżeli on musi w danym roku ponosić koszty na pewnym poziomie, a w kolejnym już większe, to żeby utrzymać ten sam zysk ze swojej działalności, no wydaje się, że musi podnieść ceny, bo wprawdzie może uciekać się do innych rozwiązań, starać się zwiększyć produkcję, może jak gdyby zmniejszać masę swoich wypieków, może oszukiwać na jakości, czyli używać jak gdyby słabszych jakościowo produktów, ale to de facto jest to samo, co zwiększenie cen, tylko polega na tym, że nie każdy od razu jest to w stanie zauważyć. On po prostu, ponieważ ma wyższe podatki, to ucieka na tym, co produkuje, pogarszają z tego jakość. Czasami ludzie też zapracowują się, czyli sami starają się pracować o wiele więcej niż robili to wcześniej, ale ogólnie w długim czasie, czyli jeżeli rok po roku podnoszone są podatki, to i tak w efekcie prowadzi to do wzrostu cen. Drugim czynnikiem jest wzrost środków produkcji. Tego to łatwo zauważyć. W tej chwili mamy prąd, gaz, paliwa, ale w przypadku tego piekarza jeszcze poszła mąka do góry. Dodatkowo pracownicy jeszcze do niego przychodzą po podwyżki, ponieważ oni również w swoim domowym budżecie mierzą się z takimi problemami, że więcej płacą za prąd, więcej płacą za ogrzewanie, więcej płacą za wodę, śmieci, no więc ta pierwsza pensja, którą dostawali wcześniej, już jest dla nich za mała, przychodzą po podwyżki. Więc widzimy, że takie podwyżki, czy to podatków, czy to środków produkcji kumulują się i dotykają, im dłuższy jest łańcuch produkcji, tym więcej razy dotykają tego producenta. Bo on nie tylko musi się zmierzyć wtedy z podatkami, nie tylko musi się zmierzyć z własnymi podwyżkami, ale z podwyżkami wszystkich swoich dostawców oraz podwyżkami swoich pracowników. I wtedy ta cena znowu rośnie i to więcej niż by wynikało z samego tego wzrostu pojedynczego, czy to ceny energii, czy ceny paliwa. Kolejnym czynnikiem jest wzrost kosztu pieniądza, czyli to, czego doświadczamy w tej chwili, kiedy stopy procentowe rosną praktycznie co miesiąc i to już jest tam około 6 oczek. Mamy najdroższy pieniądz w Europie. Warto zauważyć, że w Unii Europejskiej stopy procentowe są ujemne, natomiast w naszym kraju stopy się podnosi, jednocześnie dając taki komunikat, że jest to walka z inflacją, podczas gdy w naszym kraju nie ma inflacji, a samo podniesienie stóp procentowych wpływa na wzrost cen wszystkiego, ponieważ po raz kolejny ten nasz piekarz musi się zmierzyć z tym, że jeżeli ma kredyt na swoją nieruchomość, czyli w tą piekarnię, no to musi więcej zapłacić raty i to są dosyć duże, duże podwyżki, ponieważ te kredyty jest na przykład na 1 000 000 złotych, no to mu 3-4 tysiące miesięcznie dochodzi do raty. Dodatkowo oni często mają kredyty mieszkaniowe, więc również kredyt mieszkaniowy, często leasingi, na przykład w tym wypadku mógł być to leasing na piec do wypieków i to również się zwielokrotnia. I po raz kolejny przychodzą do niego pracownicy, bo oni również mają swoje kredyty mieszkaniowe, mają swoje kredyty gotówkowe i po raz kolejny on musi to wszystko skalkulować. I znów może się uciekać do wszystkich możliwych rzeczy, jakie mu głowa przyniesie. Może zwiększać produkcję, robić promocję, może nowe wypieki, tak, może oszukiwać na wielkości, może na jakości, ale w długim czasie tego się nie da kontynuować, bo nie można do zera tak jak gdyby zejść z tym wszystkim albo w ogóle nie korzystać z żadnych innych produktów. Także w tej chwili za wzrost cen w naszym kraju odpowiadają głównie te trzy rzeczy.
I skąd wiemy, że tak jest? Znaczy jeszcze powtórzę, jakie to są. Czyli to są wysokie podatki ciągle rosnące, to są drogie środki produkcji, czyli koszty energii, paliwa oraz wszystkiego innego, czyli mąki, półproduktów, bo one również są uzależnione od tych środków produkcji, oraz ciągle rosnący koszt pieniądza. I widać to, że na naszym rynku jest niedobór pieniądza, a nie nadmiar pieniądza w bardzo wielu aspektach. No i znowu możemy odnieść się do własnej kieszeni, zastanowić się, czy nie mamy takiej sytuacji, że zaczyna nam brakować. To znaczy, że niektórzy odmawiają sobie pewnych zakupów po to, żeby starczyło na to, co jest bardziej potrzebne, czyli czy nie ograniczamy naszych wydatków. Kolejna rzecz to jest taka, że ludzie już przestają spłacać kredyty. Na przykład jakieś 2-3 tygodnie temu pojawiła się taka informacja, że część banków ograniczała akcję kredytową dla młodych ludzi. To nie wynika z jakiegoś tam widzimisię prezesa, tylko wynika to z walidacji, która dokonuje się w bankach, czyli młodzi ludzie nie są w stanie spłacać swoich zobowiązań, więc nie dostaną kolejnych kredytów, bo jest to najbardziej zagrożona grupa kredytobiorców. Czyli wprost mamy już komunikat, że osoby, które wzięły sobie kredyt na mieszkania, są przed 30 rokiem życia, mają pierwszą, może drugą pracę, jeszcze niezbyt dobrze płatną, już sobie nie radzą. Nie zapina im się budżet, zaczynają spłacać raty po terminie. Kolejna informacja to jest taka, że wydłużają się terminy zapłaty za media, czyli prąd, gaz, ludzie coraz większe mają opóźnienia. Jeżeli chodzi o firmy, to wydłuża się okres przeterminowanych faktur, czyli jeżeli firma wykonuje jakąś usługę, dostarcza towar, to wystawia fakturę często terminową. Ten termin może wynosić na przykład 30 dni, ale i tak nie otrzymuje zapłaty po tych 30 dniach, tylko jeszcze 60, 70, 80, 90, a nawet 120 dni później. To znaczy, że w gospodarce brakuje już bardzo dużo pieniędzy, bo optymalnym rozwiązaniem byłoby takie, że firma wykonuje usługę, dostarcza towar i dostaje pieniądze od razu. Natomiast im dłużej musi czekać, im jest to bardziej przeterminowane, tym jest to mniej korzystne dla gospodarki, ponieważ taki przedsiębiorca jest sparaliżowany, nie może podejmować żadnych działań, żadnych inicjatyw, bo nie ma pieniędzy na to. Jedyne, o co się martwi, to żeby zapłacić samemu te faktury, które również u niego się pojawiają przeterminowane, bo to takie naczynia połączone są, czyli jedna osoba mi nie zapłaci, to ja nie płacę kolejnej osobie, to kolejna osoba nie dostaje i tak dalej. Możemy o tym też pomyśleć w ten sposób. Jeżeli jest rodzina, która ma średnio przeterminowane należności o 30 dni, czyli opóźnia się w ratach mniej więcej o jeden miesiąc, nie płaci swoich rachunków za prąd, wodę, gaz terminowo, tylko również około 30 dni, no to możemy zastanowić się, co by było, gdybyśmy im dali jedną pensję ekstra. Tak po prostu dajemy im taką pensję. No, wydaje się, że bardzo dużym prawdopodobieństwem można przyjąć, że ich sytuacja by się poprawiła. Nie wywołałoby to inflacji, tylko oni po prostu by zapłacili swoje zobowiązania, czyli zapłaciliby raty w terminie, zapłaciliby wszystkie swoje rachunki w terminie Raz, że żyliby spokojnie, nie musieliby się zamartwiać, to sytuacja gospodarki poprawiłaby się, ponieważ tamte firmy wszystkie dostałyby pieniądze wcześniej, mogłyby dalej działać rozwojowo, a nie czekać na swoje pieniądze. Możemy też się zastanowić, co się stanie, jeżeli takim ludziom zabierzemy jedną pensję, czyli nie będą mieli wystarczającej ilości pieniędzy na to, żeby żyć. No to w takiej sytuacji oni dalej będą wybierali to, co muszą, czyli tam powiedzmy jedzenie płacić, ale wszystkie inne rzeczy będą się opóźniały, czyli ich takie należności będą ciągle się opóźniały. To już nie będzie 30 dni, tylko powiedzmy 60 dni. I nie tylko sytuacja tych ludzi się pogorszy, oni będą w większym stresie, pod większą presją, będą otrzymywali monity, telefony, będą zagrożeni eksmisją. To sytuacja gospodarcza również się pogorszy, ponieważ wszystkie inne firmy możliwe, że albo później dostaną pieniądze, albo wcale ich nie dostaną. No i tutaj jest taka dosyć smutna konkluzja, bo w tej chwili to, co robią rządzący i banki, to jest właśnie drenowanie rynku. Przyjęto taką opcję, jakby naszym problemem było za duża ilość pieniądza, a nie niedostatek pieniądza. Czyli to jest tak, jakby odbierać tym ludziom kolejne środki i sprawianie, że oni sobie nie dają rady. I oczywiście takie działanie doprowadzi do obniżki cen, tutaj kilka osób mówiło o tym, ale nie będzie to wynikało z tego, że po prostu dobrze zadziałali. Oni doprowadzą część społeczeństwa do bankructwa. Firmy pobankrutują, ludzie stracą pracę, rolnicy zostaną wywłaszczeni z ziemi, ludzie stracą mieszkania. I wtedy wejdą w to miejsce inni ludzie, którzy za bezcen przejmą ich majątek, czyli zostaniemy wywłaszczeni z kolejnych naszych nieruchomości, z kolejnego naszego majątku. Ludzie będą bezrobotni, więc będą skłonni do pracowania za mniejsze, jak gdyby za mniejsze pieniądze. Zubożeje bardzo znacząco pewna część naszego społeczeństwa, pewna część społeczeństwa dramatycznie się wzbogaci, ponieważ przejmą za bezcen to, na co ci, którzy tracą majątek, pracowali przez kilka lub kilkanaście lat. No i właśnie w ten sposób jest jak gdyby tworzona polityka monetarna w naszym kraju, czyli używa się pewnych pojęć, nie tłumaczy się przyczyn, a działa się dokładnie przeciwnie. Ponieważ na razie nic nie zapowiada tego, żeby rządzący, żeby banki planowały obniżyć czy to stopy procentowe, czy zmniejszyć ten ucisk podatkowy, więc przed nami ciągle rosnące niedobory pieniądza, czyli będzie dla nas mniej pieniędzy dostępnych na rynku, mimo że już ich jest za mało. Będziemy o nie walczyć i ci silniejsi przetrwają, a ci słabsi no niestety będą mieli problemy, będą tracili, będą bankrutowali. No, wydaje się to nieuniknione, jeżeli nic się nie zmieni. No, kryzysy już były. W moim odczuciu wszystkie kryzysy są spowodowane przez rządzących i system finansowy w różnych jego aspektach, ponieważ ludzie sami do siebie nie mają w sobie nic takiego, co by sprawiało, że dążą do kryzysu. Jak tylko dać ludziom szansę, będą się rozwijali, będą konsumowali, produkowali, podróżowali. Nie będą się zamykali, wyprzedawali za bezcen swojego majątku. Natomiast jeżeli zostaną do tego przymuszeni, jeszcze mówi im się, że to jest ich wina, że tak trzeba działać, no to wtedy będą oddawali swój majątek i będą akceptować to, co się z nimi dzieje.
No niemniej kryzysy się już pojawiały i w wyniku kryzysów powstały różne rozwiązania. Opowiem o kilku z nich. To są jedne bardzo stare, prymitywne, takie jak barter, kiedy po prostu jestem głodny, chciałbym kupić chleb, nie mam pieniędzy, więc biorę obraz, idę do piekarza i pytam się, czy za ten obraz on będzie skłonny dać mi powiedzmy 30 bochenków przez kolejnych 30 dni. Teraz barter zdecydowanie się ulepszył i unowocześnił. Są takie platformy barterowe internetowe, jak na przykład Allegro, tylko Allegro nie jest platformą barterową, ale chodzi mi tylko o pewną analogię. Czyli logujemy się do takiej platformy, wystawiamy to, co chcemy oddać i poszukujemy tego, co chcemy nabyć. I odbywa się to za pomocą pieniędzy barterowych. One są przeliczane w stosunku 1 do 1, ale to nie jest złotówka, tylko to jest taka złotówka wykreowana przez tą platformę barterową. Czyli jak gdyby tworzymy sobie własny pieniądz na potrzeby naszej aktywności gospodarczej, zupełnie poza systemem finansowym. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie, ponieważ wystarczy, że znajdzie się nabywca. Ja wtedy dostaję swoje za ten obraz, powiedzmy tam, nie wiem, 300 takich złotówek barterowych i poszukuję kogoś, kto ma akurat chleb i mogę, płacąc za niego tymi złotówkami barterowymi, ten chleb odbierać. Jest to tyle wygodne, że nie musimy się pasować jeden do jednego, tylko tak jakbyśmy używali pieniądza, ale na takiej platformie internetowej. Kolejnym rozwiązaniem jest waluta lokalna. Waluta lokalna jest dosyć mocno rozwiniętą ideą. Było tego, takich inicjatyw jest na pewno już prawdopodobnie kilka tysięcy na świecie. Najbardziej znany i najbardziej z największym sukcesem to jest WIR szwajcarski. Nie wiem, czy Państwo się z tym spotkali. To jest taka inicjatywa pieniądza lokalnego poza systemem finansowym, tym globalnym. Jest to pieniądz niewymienialny i jak gdyby włączyło się w tą inicjatywę lokalną około 25% firm, rolników i ludzi ze społeczności Szwajcarii i Luksemburga, więc jest to bardzo coś silnego. Kooperuje tym wszystkim, znaczy zarządza tym bank WIR, który udziela depozytów nieoprocentowanych osobom, które przychodzą, jak gdyby są nowymi członkami, czyli każdy przychodzi, mówi, ile mniej więcej zarabia i udostępnia mu na przykład 300, no powiedzmy 5000 takich jednostek. On musi oddać te jednostki, to znaczy musi zaoferować w tej strukturze, jeżeli wyda te jednostki, musi zaoferować albo produkt, albo usługę, żeby to dostać, żeby jakby móc spłacić ten swój depozyt. Czyli można powiedzieć, że stworzono taki zupełnie osobny, dobrze funkcjonujący i bardzo na dużą skalę działający system finansowy, który jest zupełnie odrębny od naszego systemu tego finansowego, ponieważ jest niewymienialny. To znaczy nie można wziąć wira i zamienić go na franka szwajcarskiego. Jedyne, co można zrobić z zarobionym wirem, to wydać go u innego partnera, czyli Jeżeli ja mam firmę budowlaną i osoba, której wykonałem remont, zapłaciła mi za to powiedzmy 50 tysięcy wirów, to ja za tych 50 tysięcy wirów mogę pójść do hurtowni, która zgodzi się przyjąć wiry i nabyć od nich materiały. Mogę zapłacić swoim pracownikom, jeżeli oni się na to zgodzą. Pracownicy mogą zapłacić rachunki za prąd, jeżeli elektrownia się na to zgodzi, ale te wszystkie podmioty się na to zgadzają, ponieważ praktycznie nie ma ograniczeń. Jeżeli tam jest 25% podmiotów w ogóle gospodarczych z każdej branży, to każdy jest w stanie nabywać produkty i usługi właśnie przy pomocy tego wira. A ponieważ jest to pieniądz darmowy i lokalny, to sprawia to, że pieniądz chodzi ciągle tylko po ich terenie, nigdzie nie wychodzi, nie idzie na żadne inwestycje, na żadne rynki wschodzące, tylko jedyne, co mogę zrobić, to kupić chleb u piekarza, który tutaj jest. Piekarz może kupić mąkę u kogoś, kto jest w tej strukturze. Było też na świecie kilka innych takich inicjatyw. Opowiem o tym, co było w Europie. W Europie mieliśmy w Bawarii, w Niemczech, chyba w roku 24. Ja sobie spojrzę, jak się nazywał ten pieniądz. To nie jest ważne, chodzi o pewien pomysł. To było górnicze miasteczko Schwanenkirchen w Bawarii w Niemcy i tam wprowadzono taki pieniądz lokalny Wara. Działało to w ten sposób, że oni byli pogrążeni w bardzo głębokim kryzysie, tak jak całe Niemcy po wojnie. I to było miasteczko górnicze, gdzie nikt nic nie podejmował żadnej inicjatywy, bo nikt nie miał pieniędzy. Więc stworzono taki pomysł, żeby kopalnia zaczęła zatrudniać ludzi i nie płaciła ich tamtejszymi ich Reichsmarkami, tylko właśnie zaczęła wypłacać im takie kwity, one się nazywały właśnie Wara, i przy pomocy tych kwitów oni mogli regulować swoje zobowiązania, czyli mogli zarobić, pójść do kopalni, zarobić te kwity, następnie pójść do sklepu i sklepikarz również to akceptował. Sklepikarz mógł pójść do kogoś innego i ta osoba również to akceptowała. I okazało się, że oni na tle całych Niemiec zaczęli mieć wzrosty gospodarcze, bo właśnie dostarczono im medium, przy pomocy którego oni mogli realizować taką naturalną ludzką potrzebę aktywności gospodarczej, życia, no, rozwijania się. I to działało. Druga taka inicjatywa to było austriackie miasto Wörgl w 1932 roku. Tutaj to było w oparciu o samorząd lokalny, to znaczy sam samorząd wyemitował taki pieniądz i cały taki lokalny rynek, wszyscy akceptowali to. Czyli znowu wprowadzono sobie zupełnie poza systemem finansowym, poza bankami komercyjnymi pieniądz do obrotu, pieniądz, który wszyscy akceptowali. Dano ludziom możliwość zarabiania, dano ludziom możliwość płacenia. No bo gdyby nie da się nic wyprodukować ani skonsumować na taką rozsądną skalę bez medium, którym będziemy się wymieniać.
Zrobiono to. Tam w ciągu chyba 2 czy 3 lat bezrobocie spadło o 25%. To znaczy tak dobrze to działało, że aż ciężko sobie wyobrazić, że mogłoby być coś lepszego. Obie te inicjatywy zostały zgaszone przez rząd centralny, to znaczy mimo że oba te regiony rozwijały się ponad miarę dobrze, to rządzący zabronili takiej aktywności. I jedyne miejsce, gdzie na taką bardzo dużą skalę to działa, to właśnie ta Szwajcaria ze swoim wirem, gdzie rząd w żaden sposób nie próbował tego podważyć. No i Szwajcarzy są dosyć bogatymi ludźmi z różnych powodów, można powiedzieć historycznych, ale na pewno też między innymi dlatego, że pieniądz nie opuszcza ich rynku. To jest zupełnie co innego niż Polska, gdzie jesteśmy drenowani praktycznie z każdej strony, zarówno przez korporacje, jak i rządzących oraz banki, instytucje finansowe. No, przed nami tylko pogłębiający się kryzys, chyba że coś by się miało zmienić, jeżeli chodzi o politykę czy to stóp procentowych, czy politykę rządu. Jeżeli nic się nie zmieni, to prawdopodobnie zaczniemy również korzystać z tych rozwiązań, które sprawdziły się na świecie do tej pory. W Polsce również mamy walutę lokalną. Można się do niej przyłączyć, nie trzeba. Dobrze, żeby waluta lokalna faktycznie była lokalna, czyli taki region jak Lublin, jak Lubelszczyzna. No myślę, że stać nas na to, mamy wystarczający potencjał gospodarczy, zasobność ludzi, taką też przedsiębiorczość, żeby to wszystko zrobić i żeby to wspierało naszych tutaj wszystkich nas, tak? Czyli pozwalało nam pracować, zarabiać, pozwalało wydawać, żyć firmom, rozwijać się rolnikom. Także gdybyście Państwo byli zainteresowani, to proszę sobie w domu zobaczyć platformy barterowe, zobaczyć pieniądz lokalny, bo są takie możliwości. Może Państwo będziecie na tyle jak gdyby zaradni, tak bardzo zorganizowani, że sami utworzycie takie platformy. Jeżeli to będzie lokalne, bardzo chętnie ja osobiście się do tego przyłączę. No i to jest sposób na to, żeby działać nawet w najtrudniejszych czasach, czyli nawet w takich czasach jak wojna, czy jakichś takich bardzo dotkliwych represji. Jeżeli kiedyś to się udawało, ludzie byli w pewien sposób, wydaje się, w gorszej sytuacji, bo gorsza wymiana informacji, mniej mobilni byli, to nam też powinno się udać. Także ja dziękuję Państwu bardzo za uwagę.